Siemano, dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Często na streamach słyszę pytanie, ile jest warta moja postać, czy to sama postać, czy eku, które posiadam, czy po prostu całość. Nigdy w sumie tego nie liczyłem, więc tak naprawdę ciężko było mi na to pytanie odpowiedzieć. Po kolejnym takim pytaniu, które właśnie padło na streamie, stwierdziłem, że zrobię ten oto film, czyli spróbuję wycenić moją postać oraz ekwipunek, którego używam i podam wam przybliżoną wartość całej mojej postaci. Nie będzie to może w pełni dokładna wycena tej postaci, bo sam z bazaru nie korzystam, więc będę się sugerował aukcjami, które gdzieś w przeszłości się zakończyły sukcesem i będę porównywał te postacie do mojej. Tak samo ceny tych przedmiotów ostatnio dosyć szybko spadają, więc być może za miesiąc od nagrania właśnie tego filmu wartość mojej postaci znacznie również spadnie. Ja tych przedmiotów oczywiście używam na co dzień, część z nich dostałem, część z nich właśnie kupiłem, czy też wydropiłem i wtedy były dużo więcej warte. Tak samo jak wszystkie postacie w Tibii e, cały czas się levelują, więc z każdym dniem wartość wszystkich postaci e, po prostu spada, jeśli nie trzymają tempa i nie wbijają kolejnych poziomów. Od razu też tylko wspomnę, bo na pewno pojawią się takie komentarze, że ach, to nie jest twoja postać, to nie jest twój ekwipunek, nic nie osiągnąłeś sam, wszystko dostałeś od widzów i tak dalej, i tak dalej. No i w sumie po części muszę się też z tym zgodzić, ale nie do końca. Postać moja istnieje od dwa tysiące trzynastego roku, także ma już ponad dziesięć lat. Zanim streamowałem, to grałem nią sporadycznie, raz na jakiś czas, streamy zaczęły się od dwusetnego poziomu, no ale dzięki streamom oczywiście rozwój tej postaci przyspieszył, także nie dość, że szybciej levelowałem, widzowie też mnie gdzieś na przestrzeni tych lat wspierali, dostawałem ekwipunek, tak samo ekwipunek sobie sam czasami dropiłem, chodziłem codziennie prawie na bossy, expiłem, profitowałem, więc no, no nie było opcji, żeby ta postać się nie rozwijała i żeby nie zdobywała gdzieś tego złota, czy, czy też ekwipunku. Dużo oczywiście dostałem tak samo przedmiotów, byłem wspierany przez widzów, czy to na tierowanie, czy w formie przedmiotów, tak jak widzieliście na przykład na kanale Patron Questa, gdzie rzeczywiście e, otrzymałem potężne przedmioty, również od właśnie wspierających kanał, za co oczywiście serdecznie dziękuję, doceniam, bo gdybym miał to zdobywać wszystko samemu, zajęłoby to mi na pewno dużo, dużo więcej czasu, a tak to mogę się cieszyć dosyć potężną postacią i jak wiecie, to już to eku zostanie ze mną, ono raczej nie zostanie odsprzedane, nic w tym stylu. Tak jak powiedziałem wcześniej, że ono traci na wartości, tak i tutaj z każdym dniem będzie tracić na wartości u mnie, <laughs> u mnie w plecaku i jest małe prawdopodobieństwo, że coś sprzedam, no chyba że wyjdzie jakiś przedmiot zastępujący ten stary, to wtedy ewentualnie zastanowię się nad sprzedażą, tak jak to miało na przykład miejsce z Falcon Gravesami oraz Sanguine Gravesami, które swoją drogą wyglądają świetnie. I od razu taki mały spoiler, jest to chyba najdroższy przedmiot dla mojej postaci. Ale może dość tego zbędnego gadania i przejdźmy może już powoli do wyceny samej postaci. Zacznę od przeglądania bazaru i wyceny mojego rycerza. Tak tylko powiem, że już to robiliśmy na streamie i wyceniałem w sumie tą postać na streamie, gdyż sam nie śledzę bazaru, nie, nie wiem sobie do końca, jak się za to wziąć. Wiem, że widzowie po prostu gdzieś częściej sprawdzają bazar, częściej patrzą właśnie na, na ceny tych postaci i wiedziałem, że mogą mi co nieco doradzić. Biorąc pod uwagę wszystkie postacie, które oczywiście zostały sprzedane z sukcesem, No to jak widzicie, cena tutaj Tibia Coinów, za które została ona sprzedana, wynosi około dwudziestu jeden do dwudziestu dwóch tysięcy, a według Tibia kropka com nawet do czterdziestu pięciu tysięcy Tibia Coinów. Porównywaliśmy te wszystkie postacie między sobą i rzeczywiście, no niby tu poszły dosyć tanio po dwadzieścia tysięcy. Są to levele różne, mniejsze lub większe od, od moich, ale to różnica akurat levela nie jest duża i tutaj to się tak naprawdę nie li-, nie liczy. Liczy się akurat skill, gdzie tutaj jak widzicie jest sto dwadzieścia pięć sword fightingu, przybliżony skill, mam dwa więcej, tu jest sto dwadzieścia sześć, to jest jeszcze bliżej do mojego. E, tutaj mamy na przykład sto dwadzieścia aksa, to już akurat dużo niższy skill, więc może ta cena nie jest zbyt adekwatna, ale jest tutaj wiele więcej czynników, na które trzeba zwrócić uwagę podczas wyceny, e, samej postaci, jak na przykład questy, e, boss pointy, prey slot, czy ma charm extension, no jak widzicie, to też jest tu pozaznaczane. Niektóre z tych postaci widać, że mają jakiś, e, ekwipunek w sobie i tak dalej. No i tutaj jeszcze widzicie, że te postacie, które poszły za czterdzieści pięć tysięcy, one mają potężnego skilla, sto trzydzieści jeden aksa na przykład w jednym i w drugim przypadku, no i są te levele powyżej tysięcznego i do tysiąca niewiele brakuje. No i tak w sumie przeglądaliśmy te wszystkie aukcje, porównywaliśmy sobie, e, wszystkie statystyki postaci, wszystko co posiada, co ma odblokowane i tak dalej. Ciężko oczywiście było znaleźć identyczną postać jak moja, bo oprócz tych wszystkich postaci, które tutaj są, to, to moja ma całkiem dobry skill. Większość tych postaci po dwadzieścia cztery tysiące, dwadzieścia pięć tysięcy nie ma takiego skilla, one mają gdzieś koło stu dwudziestu, stu dwudziestu czterech max, mój ma sto dwadzieścia siedem. Dodatkowo moja postać posi-, posiada naprawdę dużo, e, charm pointsów, bo prawie wszystkie charmy, ale czy to aż tak podbije cenę? No nie wydaje mi się. Tak samo jeśli chodzi o bestiariusz, mam prawie trzynaście tysięcy punktów do bestiary. Te postacie były chyba tylko ekspione, bo naprawdę mają, sprawdzaliśmy to, e, większość z nich, bardzo mają mało boss pointów, tu ma, ten, ten się troszkę wybił, ma siedem tysięcy dwieście <laughs> punktów, ale tak, to naprawdę dużo, dużo z tych postaci miało mało boss pointów. Jeszcze bym dodał to, że moja postać, oprócz odblokowanych chyba wsz-, prawie wszystkich questów, oczywiście oprócz Bak-, Bakragora i Gnomprony na ten moment, posiada chyba wsz-, większość outfitów, nie mówię wszystkie, ale większość outfitów, e, większość mountów, e, większość achievementów, bo też dosyć, e, dosyć dużo mam achievement pointsów, bardzo dużo tytułów, posiada też, e, dużo treningowych lalek, bo chyba mam jedenaście training dummies przypisanych do postaci, do tego mam jeszcze czterech N P C-ów, no i ogólnie moja postać jest dosyć dopieszczona, więc biorąc pod uwagę, że ceny są powiedzmy od dwudziestu czterech do, do czterdziestu, nawet pięciu tysięcy, tak z widzami gdzieś wyceniliśmy, że średnio moja postać może być warta trzydzieści pięć tysięcy Tibia coinów. Niektórzy się z was z tym zgodzą, niektórzy nie, ale tak jak powiedziałem, nie jest to wycena tylko moja, tylko po prostu stwierdziliśmy to wspólnie na streamie, że realnie może być warta ta postać trzydzieści pięć tysięcy Tibia coinów. Ogólnie w całym filmie przyjmę wycenę z dnia dzisiejszego. Jeśli chodzi na przykład o ekwipunek, to przyjmę cenę czterdzieści jeden pięćset G P za jednego Tibia coina, a same Tibia coiny wycenię na czterdzieści złotych za pakiet dwieście pięćdziesiąt Tibia coinów. Cipso sprzedaje te coiny drożej, resellerzy kupują taniej, ale myślę, że czterdzieści złotych za dwieście pięćdziesiąt to jest dobra cena i będę w całym filmie używał właśnie takiego przelicznika. Biorąc jeszcze pod uwagę, że dwieście pięćdziesiąt Tibia coinów to jest czterdzieści złotych, to jeden Tibia coin będzie kosztował szesnaście groszy.
Będzie tutaj dużo cyferek, mam też nadzieję, że nigdzie się tutaj w obliczeniach nie pomyliłem i finalnie uda mi się przedstawić taką prawdziwą wartość, ale naprawdę patrząc na wszystkie ceny przedmiotów, przeliczniki na G P ki, na złotówki, gdzieś tu mógł rzeczywiście wkraść się w błąd. Jeśli tak, to oczywiście z góry przepraszam. No ale pewnie jesteście ciekawi, ile to jest trzydzieści pięć tysięcy Tibia coinów, czyli równowartość powiedzmy mojego eka. Przy tych cenach, które wcześniej przyjęliśmy, jest to pięć tysięcy sześćset złotych za czystego eka bez ekwipunku, który posiada na sobie. Dużo, mało, nie wiem, prawie tysięczny ek, pięć tysięcy sześćset złotych. Jednak nieco ciekawiej zrobi się właśnie już przy samych przedmiotach, bo na sto procent są one dużo droższe, wszystkie oczywiście razem wzięte, od samego rycerza. Tu już widzicie mój ekwipunek, który mam na sobie, ekwipunek, który mam właśnie w plecaku. Posegregowałem sobie to, spisałem wszystkie ceny. Pokażę wam też na markecie, żeby nie być gołosłownym, ile mniej więcej takie przedmioty mogą kosztować. Ceny, które teraz wam pokażę, będą to ceny z Secury z dnia siódmego lutego, bo akurat teraz nagrywam ten materiał i część z tych przedmiotów też, jak sprawdzałem, nie ma ich na markecie, a to znaczy, że będę musiał jakąś wartość przyjąć, żeby je jakoś odpowiednio wycenić. Dodam, że nie będę liczył jakichś śmieci, tylko będę liczył te wartościowe przedmioty, także jakieś inne amulety, jakieś tam lód, który mam gdzieś, czy jakieś mniej warte przedmioty, które gdzieś tam są po prostu rozrzucone po depo. Nie będę tego liczył, będę tylko, tylko liczył te główne użytkowe przedmioty oraz kilka rarków, które później będą w domku. No i w sumie też o tym zapomniałem, ale sam domek też jest troszkę wart oraz guild hall, który posiadam i jak nie zapomnę, dodam to w sumie na końcu filmu. Przejdźmy jednak do wyceny najważniejszego, czyli od Sanguine Legów, bo jest to najdroższy przedmiot, jaki posiadam. I jak widzicie, na ten moment kosztują one pięćset pięćdziesiąt K K, za tyle ja je też kupiłem w sumie. Jest to wersja czysta, bez tieru. Moje mają trzeci tier i jak się okazuje, takich legów tutaj nie ma na markecie. Nie były też one sprzedane, więc muszę przyjąć jakąś wartość. Ja za moje legi wydałem ponad pięćset K K, więc wydaje mi się, luźno będzie mi ponad miliard G P ków za te legi. Ja przyjmę wartość miliard siedemdziesiąt pięć K K i myślę, że będzie to powiedzmy przybliżona wartość, co na ten moment po przeliczeniu daje nam dwadzieścia pięć tysięcy dziewięćset trzy Tibia coiny, a to daje nam cztery tysiące sto czterdzieści cztery złote. Jest to najdroższy przedmiot, tak jak powiedziałem, jaki posiadam i kosztuje prawie tyle, co moja postać. <laughs> Nie powiem, ale sam jestem w szoku, bo już kiedyś liczyłem cenę tą legów do filmu i też było takie what the fuck, ale jak widać Tibia nie jest tanią grą. Ale jak to się mówi, się gra, się ma. Przejdźmy do kolejnego przedmiotu i będzie to Spirit Torn Armor. A tego mam aż dwie sztuki. No jak widzicie, tutaj cena jego jest dwieście siedemdziesiąt K K za sztukę, dwieście trzydzieści pięć na kupno. Ja przyjmę cenę dwieście pięćdziesiąt K K, jako że mam dwie sztuki, czyli mamy pięćset K K, a to daje nam dwanaście tysięcy, ponad, ponad dwanaście tysięcy Tibia coinów, czyli niecałe dwa tysiące złotych, dokładnie tysiąc dziewięćset dwadzieścia siedem. Całkiem sporo. Idziemy Spirit Torn Helmet, bo jest to też najdroższy helmet, jaki posiadam. Jak widzicie, od buta ktoś kupuje za dwieście K K i po przeliczeniu na Tibia coiny daje nam to cztery tysiące osiemset dwadzieścia Tibia coinów, a to jest siedemset siedemdziesiąt złotych.
Ale ja się dzisiaj pogubię w tych cyferkach i to jest pewne. Idziemy dalej. Mamy miecz Soul Shredder. Będę tak leciał po kolei przedmioty, bo tak sobie też rozpisałem. Mamy Soul Shredder. Sam miecz, czysta wersja jest warty sto siedemdziesiąt K K. Nie ma na markecie stierowanego do dwójki, więc musiałem jakąś wartość e, wziąć i tak obliczyłem sobie, że ten tier kosztowałby sto sześćdziesiąt K K około, więc tak przyjmę. Więc Soul Shredder T dwa niech na ten moment kosztuje trzysta trzydzieści K K. Jest to siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden Tibia coinów, a to daje tysiąc dwieście siedemdziesiąt dwa złote. Kolejny miecz dwuręczny jest to Sanguine Razor i kosztuje około dwieście pięćdziesiąt K K i taką też cenę przyjmę, bo łatwiej po prostu będzie policzyć. Jest to sześć tysięcy Tibia coinów, a to kosztuje dziewięćset sześćdziesiąt cztery złote. Kolejnym na liście jest Eldritch Shield i ta tarcza, jak widzicie, kosztuje sześćdziesiąt pięć milionów, jest nawet kilka sztuk właśnie w, dokładnie w tej cenie. Ja ją policzę po sześćdziesiąt baniek, gdy ją wydropiłem, to była warta w sumie dziewięćdziesiąt, więc szybko widzę, leci w dół, no ale na ten moment kosztuje na tysiąc czterysta czterdzieści pięć Tibia coinów, co daje dwieście trzydzieści jeden złotych. Żeby było ciekawiej, ten kolejny miecz, który tutaj mam na liście, jest to Soul Cutter i kosztuje on również sześćdziesiąt K K, czyli też dwieście trzydzieści jeden złotych, tak samo jak właśnie tarcza. Kolejny jest to Falcon Coif i jak widzicie na markecie, jego cena to jest około dwadzieścia cztery K K. Ja policzę może dwadzieścia K K, żeby nie było, wziąłem tam średnią między dwadzieścia trzy a siedemnaście i dwadzieścia K K, to jest to czterysta osiemdziesiąt Tibia coinów, to siedemdziesiąt siedem złotych. Następny jest Antler Horn Helmet, którego sobie sam zdropiłem z Monstera i on kosztuje dwadzieścia sześć baniek, przyjmijmy dwadzieścia pięć, lekko zaniżymy, to jest sześćset dwa Tibia coiny, czyli dziewięćdziesiąt sześć złotych. Następny jest Falcon Plate T jeden i takich Falcon Plate'ów nie ma na markecie, więc musimy popatrzeć na cenę zwykłą. Jest to dwadzieścia sześć tysięcy, dwadzieścia jeden i pół prawie na kupno i taki Falcon Plate, ja przyjąłem cenę dwadzieścia pięć K K plus pięćdziesiąt za tier. Nie jestem pewien, czy to dobrze w sumie policzyłem, ale jeśli tak, to tysiąc osiemset Tibia coinów to jest dwieście dziewięćdziesiąt złotych za taką zbroję. Te Falcon Plate'y bardzo szybko poleciały w dół, jeszcze nie tak dawno wchodziły nawet po siedemdziesiąt osiemdziesiąt K K. Następny mamy Eldritch Claymore i ten miecz jest wystawiony za sto K K, ale on tyle nie jest wart. Złoty Eldritch Claymore jest to jedna z wersji po prostu tego miecza, czyli jest taki sam jak Eldritch Claymore zwykły, różni się tylko kolorem, gdzie normalny kosztuje trzydzieści osiem K K. Ja przyjmę może w takim razie, że ten mój złoty kosztuje czterdzieści milionów, czyli dziewięćset sześćdziesiąt Tibia coinów, a to jest sto pięćdziesiąt cztery złote. Zbrojka już była, więc na, następny na liście jest Soul Bastion. Ten jest na markecie po sześćdziesiąt K K na sprzedaż, tylko dwie sztuki, więc obniżę do pięćdziesięciu K K wartość, to jest tysiąc dwieście Tibia coinów, co daje nam sto dziewięćdziesiąt złotych. Dalej mamy Sanguine Blade'a, czyli jednoręczny właśnie Sanguine miecz, sto dwadzieścia K K wystawiony, osiemdziesiąt sześć na kupno. Ja śmiało mogę powiedzieć, że jest warty sto dziesięć K K, czyli dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt Tibia coinów, co daje czterysta dwadzieścia cztery złote. I teraz przejdziemy do Elven Maila T dwa. Nie ma takiego na markecie, ja chyba, jeśli dobrze pamiętam, dałem z niego czterdzieści pięć K K.
Czy jest tyle wart? Nie wiem. Ja bym powiedział może, że on jest wart trzydzieści pięć K K może. Tak jak tu widzicie, że jest e, za czternaście K K T jeden, to dwie T jeden to mamy dwadzieścia osiem, plus połączenie tego, no to, no nie wiem, ja bym powiedział tak trzydzieści pięć K K, myślę, że to jest e, wartość taka sensowna, to jest osiemset czterdzieści tibia coinów, czyli sto trzydzieści pięć złotych. Idziemy do, teraz do butów, czyli tego, tych właśnie soulowych, które e, mam założone i które cały czas noszę. Tu mamy cenę sto siedemdziesiąt pięć K K, sto trzydzieści siedem, policzę przy cenie sto pięćdziesiąt K K na ten moment, to daje trzy tysiące sześćset tibia coinów, a to jest pięćset siedemdziesiąt osiem złotych. To są droższe buty niż ja w realu noszę, ale to w sumie można powiedzieć chyba o każdej części tego ekwipunku. Następnie przechodzimy do biżuterii. Jest to Spirit Torn Ring. Mam takie pierścienie dwa na sobie, to jest sto czterdzieści K K i po tyle jest policzę, więc dwieście osiemdziesiąt K K daje sześć tysięcy siedemset czterdzieści sześć tibia coinów, a to daje tysiąc osiemdziesiąt złotych. Mówię teraz o dwóch pierścionkach, żeby było jasne. I tak samo jeśli chodzi o biżuterię, to mam dwie sztuki Enchanted Turtle amuletów, które są na markecie po czterdzieści siedem i pół K K, ale policzę je po czterdzieści pięć, to daje nam dziewięćdziesiąt baniek, czyli dwa tysiące sto sześćdziesiąt osiem tibia coinów, a to niecałe trzysta pięćdziesiąt złotych. I mam jeszcze dużo innego ekwipunku, które noszę przy sobie. To zobaczycie tutaj oraz też w ręce, bo to jest na przykład Falcon Shield, mam tutaj właśnie Ornate'y, mam Lion Plate'a, jakieś miecze, one są troszkę mniej warte, Lion Shield, są takie po trzy, od trzy do dziesięciu K K, coś takiego. Ja bym tak to wycenił na trzydzieści pięć K K, jest to osiemset czterdzieści trzy tibia coiny, czyli sto trzydzieści pięć złotych. Ogólnie w Depot posiadam dużo więcej przedmiotów. Są to właśnie przedmioty, które jakoś nie używam na co dzień, ale po prostu je gdzieś tam mam, gdzieś tam kolekcjonuję. Oczywiście mam jeszcze lota, e, mam jakieś otwieralne przedmioty, tu jeszcze mam takie do tierowania albo do rozdania, e, więc może tego też nie będę, e, nie będę liczył. Są jakieś tutaj może rarki, może nie, takie bardziej przedmioty kolekcjonerskie, też tego nie będę tak naprawdę liczył, ale nawet biorąc pod uwagę, że ten ekwipunek tutaj może być powiedzmy warty z dwadzieścia K K, bo same te Elven Maily, tu jest pięć Elven Mailów po dwa K K, daje dychę, no i myślę, że w tych mieczach, innych takich rzeczach też, też uzbiera się gdzieś dycha, więc mogę śmiało przyjąć dwadzieścia K K, to jest czterysta osiemdziesiąt tibia coinów, czyli siedemdziesiąt siedem złotych. I może z przedmiotów kolekcjonerskich nie powinienem liczyć, ale udam się do mojego domku, bo jest tutaj kilka fajnych przedmiotów, które rzeczywiście są dużo więcej warte i są to na przykład róża, którą nie tak, tak dawno dostałem właśnie od tibijskiego doradcy. Ona jest warta około dwustu baniek. Mamy też tarcze kolekcjonerskie jak Journal Shield, czy może ta Shield of Destiny, jest to oryginał. Nie wiem w sumie jak je wycenić, bo to może nieco ciężkie. Ja je dam po sto K K, mimo że wydaje mi się, że będą więcej warte, bo nawet po sto pięćdziesiąt, kto wie, czy nawet nie więcej. No i tutaj jeszcze z takich ważniejszych przedmiotów to jest ten Cheyenne Key, on jest warty chyba sto czterdzieści trzy K K średnio, no ja myślę, że go policzę po sto dwadzieścia, żeby nie było. No i sukienka też na przykład tu jest warta osiemdziesiąt K K i chyba tyle z takich najważniejszych przedmiotów. Są tu oczywiście jeszcze inne przedmioty, jeszcze tutaj pochowane w skrzynce, one się po całej postaci walają, ale już nie będę tego wszystkiego liczył, nie będę tego szukał. No i myślę, że te rarki, które teraz wymieniłem, będą warte około sześćset K K, to jest czternaście tysięcy czterysta pięćdziesiąt tibia coinów, a to jest dwa tysiące trzysta złotych. I to by było póki co tyle. Podałem naprawdę wiele cyferek, może być, być może leciałem troszkę za szybko, ale przejdźmy do najważniejszego, czyli ile w sumie wszystko, co moja postać, jak i ekwipunek, który ona posiada, jest warte. Pierwsze, podliczmy szybko ekwipunek, czyli razem eku, terarki, które miałem, plus e, właśnie to, co w depo tam wyliczyłem kilka przedmiotów, jest warte trzy miliardy dziewięćset pięć milionów G P, czyli trzy tysiące dziewięćset pięć K K, czyli prawie cztery K K K. Jezu, o, chyba dobrze liczę, nie jestem <laughs> pewien, ale jest to dziewięćdziesiąt cztery tysiące dziewięćdziesiąt sześć tibia coinów, co po przeliczeniu na złotówki daje, uwaga, uwaga, ponad piętnaście tysięcy złotych. Wow. Tego się w sumie troszkę nie spodziewałem, no ale dodając do tych piętnastu tysięcy jeszcze wartość postaci, czyli pięć tysięcy sześćset złotych, mamy ponad dwadzieścia tysięcy złotych. I to jest odpowiedź właśnie na tytułowe pytanie, ile warta jest moja postać. Z wszystkim oczywiście, co posiada i tak dalej. Mamy tutaj kwotę powyżej dwudziestu tysięcy złotych. Czy to dużo, czy mało? Nie wiem, dla mnie wydaje się to całkiem sporo, no ale tak jak wspominałem, ja tego nie przeliczałem nigdy na złotówki, bo to wszystko ze mną zostaje. Cały ten ekwipunek, cała ta postać, nie mam zamiaru tego eka sprzedawać nigdy, chociaż niektórzy właśnie pytają, co po tysięcznym levelu, sprzedaż eka, rukowanie eka? Nie, nic, po prostu będę grał dalej, będę <laughs> sobie farmił, jak będę miał tylko ochotę i będę sobie expił. No ale żeby zaspokoić właśnie waszą ciekawość, policzyłem to wszystko i myślę, że całkiem realna kwota mi wyszła. Możliwe, że się gdzieś pomyliłem. Mniejsza o to. Mam nadzieję, że zaspokoiłem waszą ciekawość. Tymczasem dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym materiale i zapraszam codziennie na streamki Tibijska Kawka od ósmej rano. Do zobaczenia, trzymajcie się, piona!